Elo, Grażynki!
Witamy nasze fantastyczne Grażynki w stroju Mikołaja i Elfa Mikołaja, tak?
Tak.
Dzisiaj przygotujemy dla Was nasze Grażynki i Sebiksy ciasto Pierniki, tak.
Pierniki.
Ciasto na pierniczki, które uwielbiamy ze swoją rodziną, ze swoimi dzieciakami. Szymonek, mój synuś, będzie moim pomocnikiem. Tak co wy, Grażynki i Sebiksy, będziecie robić ze swoimi dziećmi te pierniczki, bo jak nie, to się z wami policzymy, prawda?
No, i jak zrobicie, to dostaniecie wszystkie prezenty, które chcecie.
Tak jest. Szymonek uwielbia robić z mamą pierniki, jeszcze bardziej uwielbia je dekorować i jeść. Także dzisiaj zaczynamy dla Was, Grażynki, od zrobienia ciasta.
500 gram miodu.
Razy dwa. Czyli tutaj mamy przygotowaną porcję razy dwa, tego będzie bardzo dużo. Wam podamy na pojedynczą porcję, co by Was nie zarżnąć na święta tymi piernikami. Zatem mamy kilogram miodu wielokwiatowego, mamy do tego masło 400 gramów, czyli dwie kostki. Obojętnie jakie byle, żeby było to masło. Następnie miód, cukier, woda. Cukru mamy tutaj kilogram, kryształ. Wrzucamy do tego masła i do tego miodu 80 gramów wody. Postawiamy na palnik, żeby nam się całkowicie rozpuściło. Mąka pszenna, do tego kakao, soda. Do tego dodajemy przyprawę piernikową. Już mam tutaj odważoną. Szymonek, pokaż te opakowanie, jedno pierniczka i drugie pokażemy Grażynkom, jakie przyprawy używamy. No, daj. Jeżeli chodzi o przyprawę piernikową, miałam dwa rodzaje, z Kamisa i z Kotani. Szczerze, uwielbiam tą. Ta nie zawiera dodatkowego cukru, ta ten cukier ma, to się nic nie stanie, jeżeli dodamy takie, ale ja wolę takie.
Teraz musimy powiedzieć magiczne słowo. Proszę sól.
Dziękuję, sól. Teraz dodamy sól. Sobie ze dwie szczypty soli. Następnie do tego damy kakao. 4 łyżki na mniejszą porcję. Wszystko przesiewamy, mąka też jest przesiana. Wiecie, że zwracam na to uwagę, ponieważ w mące mogą być jakieś nieczystości. Kakao zawiera grudki, więc najlepiej jest to przesiać. A więc według naszej rozpiski mąka pszenna, kakao, sól, przyprawa piernikowa plus soda. Rzeczka. O, brawo. I taką pełną, kochanie.
Okej, poczekaj.
Jaja. Jaja.
5 jaj.
5 jaj. My tutaj mamy jaj.
Rozmiar L. Rozmiar L, czyli
Tak, 5 jaj rozmiar L. Z racji tego, że porcja większa, tych jaj mamy więcej, ale moja Julka ma szczęście, wybijając jaja, które zawierają dwa żółtka. Takie przepiękne jajka są z jajpolu ze Stanowic, XL-ki. Z racji tego, że ja wzięłam XL-ki, dałam o jajko mniej. Jajek dodajemy amoniak. Amoniak także kupicie w sklepie takim spożywczym. Amoniak bardzo śmierdzi. Chcesz powąchać?
Jedna łyżka amoniaka, no.
Tylko tak delikatnie, bo to jest bardzo śmierdzące.
Ale dzięki temu pierniki nam urosną i tego nie czuć, wiesz?
Okej.
Dajemy tak. To mama to włoży, dobra?
Dobra.
Jedna łyżka amoniaku i druga łyżka amoniaku, bo robimy podwójną porcję.
Dobra.
Szymonek teraz ładnie nam to zamiesza wszystko tutaj tą rózgą, tak?
No.
No. Skontrolujmy z moim małym Mikołajem rozpiskę. Miód mamy, cukier mamy, jaja mamy, wodę mamy, masło mamy, mąkę mamy, amoniak mamy, sodę oczyszczoną mamy, kakao mamy, przyprawę piernikową mamy. Miód, cukier, woda, masło rozpuścić i właśnie nam się rozpuszcza. Amoniak, jaja, Szymonek miesza. Mąka, kakao, soda, sól, przyprawa piernikowa, wszystko przesiane. Plus chłodna masa z miodu, cukru, masła, wody, plus jaja pójdzie do kotła i będziemy sobie to mieszać hakiem. Ciasto przykrywamy folią do lodówki na kilka godzin i następnie będziemy odpiekać w temperaturze 180 stopni, czas 8-10 minut na macie perforowanej. Nasze ciasto piernikowe wymieszamy w takim malutkim mikserku, prawda?
Mhm. Grażynki, jak to jest gotowe, jak tak będzie? O.
O właśnie. Szymonek pokazuje Wam, że jaja z amoniakiem są prawidłowo wymieszane, jak mają taką konsystencję.
Tak.
I taki glutek zostaje tutaj, tak? Na końcu. Dobra, zatem nasza mąka, sól, przyprawa piernikowa, soda i kakao wrzucamy sobie do...
Miksera.
Tak jest.
I teraz jajka?
Tak, do tego wlewamy jajca. Mamusia to wleje, dobra? Tu. Jajka wymieszamy z amoniakiem. I nasza rozpuszczona na palniku masa z miodu, cukru i wody.
Tak.
Przestudzona, wlewamy do reszty składników. Nasze ciasto mieszamy małym hakiem. My mamy dużą porcję, mieszamy dużo ciasta, żeby nam się porządnie wymieszało. Mieszamy w dużym mikserku. Wy pamiętajcie, będziecie mieli pomniejszoną porcję o połowę. Jeżeli chcecie, możecie pomniejszyć jeszcze o pół. Ale takie przygotowane ciasto możecie śmiało trzymać w lodówce, nawet i 3 tygodnie wyciągnąć w późniejszym czasie i wypiekać na nowo pierniczki wtedy, kiedy będziecie mieli czas, tak?
Tak.
No. Tyle mamy piernikowego ciasta na nasze zarąbiste pierniki. Szymonek, pokaż wałek, jakim będziemy wałkować.
Okej.
Pokaż Grażynce.
Teraz pokażę wam magiczną rzecz, która pomoże z tym.
Wałek! Takim wałkiem będziemy wałkować nasze pierniczki. Wy możecie wziąć każdy inny, tak żeby wam się fajnie wałkowało. Najlepiej ciasto schłodzić sobie kilka godzin w lodówce, wyciągnąć i sobie te ciasto wałkować. One wtedy będzie takie plastyczne, będzie nam się fajnie wałkowało. Teraz widzicie, ciasto jest świeże, jest mięciutkie, więc te wałkowanie jest gorsze, trudniejsze.
Trudniejsze.
Tak, Szymonku, masz rację. Podsypujemy sobie mąką, pszenną oczywiście blat.
Okej.
I mamusia wałkuje pierniczki, tak? Dbając o to, żeby była ta mąka pod spodem, żeby nam się te ciasto nie przyklejało, prawda?
Tak.
Pierniki wypiekamy na takich specjalnych matach perforowanych, które mają takie dziurki. Zobaczcie sobie, o. Dzięki temu pierniki od spodu będą miały cyrkulację powietrza i wypieką nam się naprawdę pięknie.
O!
Jakbyśmy wypiekali to bezpośrednio na blaszce bądź na papierze do pieczenia, to będą nam się robić takie wgłębienia. A jak będzie to na takiej macie perforowanej, ten pierniczek pięknie się upiecze, od spodu będzie taka kratka płaska, na której będzie się świetnie dekorować. Podeślę Wam oczywiście w komentarzu link do takiej maty za grosze, także będziecie mogli sobie grażynki zakupić, one naprawdę Wam się te maty przydają. Matę na blaszkę. A, kurde!
Na zdrówko.
Dziękuję. Ciasto mam rozwałkowane mniej więcej, zobaczcie, na taką grubość, moje grażynki. I wykładamy sobie pierniczki w odstępach.
O.
Pierniczki są ułożone na blaszce w taki sposób. Zachowuję między pierniczkami odstępy, bo one nam urosną, żeby nam się nie posklejały. Lądują w piecu 180 stopni, ja piekę z termoobiegiem, około 8-10 minut. Grażynki, ważne, żeby na blaszce był ten sam kształt pierników, bo jeżeli jedne damy większe, te drugie będą mniejsze, to te mniejsze nam się spalą, a te większe nam się nie dopieką. Jak ty sobie pięknie radzisz, mój Mikołaju, kochany. Pieczone pierniczki, one są jeszcze gorące, pokażę Wam delikatnie ściągając. Zobaczcie, taka piękna kratka jest od spodu, pierniczki są płaskie i na nich naprawdę będzie się pięknie dekorować. Przekładam sobie te pierniczki. Pierniczki pierwszego dnia po tym wypieczeniu będą twarde. To jest normalne, ale te pierniki miękną. Pamiętajcie, nie trzymamy ich za długo w tym piecu, bo po prostu je wysuszymy. Wysuszyć możecie sobie tak bardzo elementy, jakbyście chcieli robić domek piernikowy, to wtedy jak najbardziej takie elementy, części tego domku mogą być wysuszone. Moje grażynki i sebiksy, tak wyglądają wypieczone pierniki. Nie zużyłam nawet połowy masy, także możecie sobie zrobić z tych proporcji, które Wam podałam, jeszcze połówkę, bo tego naprawdę wyjdzie mnóstwo. Z drugiej strony możecie zrobić dużą porcję i obdarować swoich bliskich ręcznie udekorowanymi przepysznymi pierniczkami spod Waszych rąk w prezencie. Na pewno jakiejś sąsiadce, babci, dziadkowi, wujkowi, cioci, koleżance, przyjaciółce, przyjacielowi zrobi się miło, jak dostaną takie pierniczki. Ode mnie dla Was serduszko, żebyście mogli tworzyć swoje dzieła. Dla mnie pierniki są ogromnym sentymentem, bo to właśnie dzięki piernikom ja uwierzyłam w siebie. Robiłam pierwsze domki piernikowe w czasach totalnej biedy. Miałam oszukane moje ciasto piernikowe, żeby stworzyć pierwsze domki, na których zarobiłam pierwsze pieniądze i z tych pierwszych pieniędzy zarobionych na tym jakże pachnącym cieście piernikowym zainwestowałam w sprzęty do masy cukrowej i przebyłam tą drogę, gdzie jestem teraz.
Dzisiaj macie lepsze możliwości, możecie zakładać działalności nierejestrowane. Zobaczcie, ja Wam daję wszystko na tacy. Muszą być tylko Wasze chęci i czas poświęcony. Jeżeli chodzi o lukrowanie pierników, tak jak powtarzałam Wam we wcześniejszych filmach, że warto zakupić albuminę wysokopienistą. Też Wam podam link do tej albuminy, bo właśnie z takiej albuminy będę przygotowywać lukier, który jest bezpieczny, nie ze świeżych jaj. Więc zaopatrzcie się, kochane moje gwiazdy i gwiazdory, w albuminę wysokopienistą, zapas cukru pudru, barwniki, najlepiej w proszku, nie? Dzięki któremu będziecie mogli zabarwić sobie lukier i w kolejnym filmie to nagram Wam krok po kroku konsystencję lukru, etapy lukrowania, żebyście mogli spędzać pięknie, cudownie przedświąteczny czas przy wspaniałym lukrowaniu z rodziną, z dziećmi pierników świątecznych. No i Szymonku, tyle mamy wypieczonych pierniczków świątecznych.
Tak.
Mama sobie już kilka podjadła, serduszka małe dla Grażynek są przepyszne.
Ja zjem.
Dzisiaj są jeszcze twarde, ale potem one zmiękną. Najlepiej przechowywać je w jakimś pudełku, do kontaktu z żywnością szczelnym, bądź w jakiejś puszce, ale tego będą takie ilości, że Grażynki, wy je nawet suche będziecie zajadać. Co mają Grażynki zrobić?
Te pierniki zrobić.
I
Subskrybować do kanału i lajkować.
lajkować i komentować, tak?
Tak.
Pa!
Pa!